O, cześć! Nie spodziewałam was się tutaj. Pewnie się zastanawiacie, czemu mam tarczę i miecz. No więc dzisiaj powiem wam, co moim zdaniem oznacza rycerskość w dzisiejszych czasach. Więc oznacza się ona odwagą, szacunkiem do ludzi, którzy nas otaczają, heroizmem, prawdomównością, podążaniem do celów, które sobie postawiliśmy oraz chęcią pomocy innym w potrzebie, na przykład organizowaniem zbiórek charytatywnych, żywności oraz ubrań. Możemy również stanąć w obronie młodszych i słabszych. To moim zdaniem jest rycerskość w dzisiejszych czasach. Dziękuję, Hubert Zaworonek.
Bądź jak rycerz z tego zamku. Zawsze dotrzymuj danego słowa. Nigdy nie zawódź zaufania. Nie uciekaj z pola bitwy. Śpiesz z pomocą potrzebującym. Pomagaj i zostań rycerzem.
Bądź jak rycerz, nie bój się niczego, walcz do końca, nie poddawaj się.
Bóg, honor, ojczyzna to wartości, dla których prawdziwy rycerz gotowy jest oddać własne życie. W dzisiejszych czasach o rycerskości możemy mówić, gdy ktoś jest honorowy, poświęca się dla innych, jest dobrze wychowany i szanuje kobiety.
Rycerstwo dla mnie to odwaga, bohaterstwo, poświęcenie, pomoc słabszym, honor i ojczyzna, wiara, oddanie i posłuszeństwo. Rycerz to osoba o dobrym sercu i zawsze skora do pomocy.
Czym jest rycerskość w tych czasach? Oto jest pytanie. Rycerskość to kiedy ktoś w internecie próbuje cię obronić, osobę słabszą. Można to nazwać jako bohaterstwo lub dżentelmen. Według mnie to rycerskość w tych czasach nadal istnieje, tylko trudniej ją dostrzec.
Rycerskość w sieci jest to dla mnie taki gest, który może zrobić każdy człowiek. Jeśli ktoś kogoś skrzywdzi, zawsze znajdzie się ten rycerz, który ochroni przed, przed tą falą hejtu. A jeśli nie ochroni cię przed tą falą i dotknie jednak cię ten hejt, to nie załamuj się, dąż do swoich celów i bądź sobą.
Rycerskość dla mnie dziś jest bardzo aktualna. Rycerz to człowiek z zasadami, wierny i oddany. Dziś o rycerskości możemy mówić, gdy ktoś jest właśnie taki, poświęca się dla innych, innych. Jest dobrze wychowany i szanuje wszystkich. Zwłaszcza w internecie, gdzie wszystko można napisać czy umieścić.
Ważne, aby się nie bać.
W sieci spotykamy się wielokrotnie z brakiem szacunku do drugiego człowieka. Poprzez hejtowanie osób, opinii, komentarzy również możemy spotkać się z wieloma niebezpiecznymi stronami zachęcającymi do wykonywania niebezpiecznych, czasami zagrażających życiu czynnościami. Dlatego też wa- ważne jest, aby nie ulegać wpływu internetu na nasze życie, które jest realne, a nie wirtualne. Dlatego bądźmy odważni, aby nikt nie mógł nami kierować. Waleczni, aby zwalczać wszystkie niebezpieczeństwa i zagrażające życiu strony internetowe. Silni, aby nie poddawać się i walczyć z przemocą w sieci.
Cechami rycerza były waleczność, wierność, odwaga, męstwo i honor. W dzisiejszych czasach również możemy spotkać ludzi, którzy posługują się cechami rycerskimi, podczas gdy w internecie niektórzy są hejtowani. To są ludzie, którzy na to nie pozwalają. Bronią i swoim przykładem są dla innych. Warto być rycerzem i nie pozwalać na rozprzestrzenianie się zła. Musimy swoją odwagą zaprzeczać złym, nieprawdziwym komentarzom. Dużo jest takich rycerskich postaci w moim otoczeniu.
Rycerskość w sieci jest dla mnie pomocą dla osób hejtowanych, które często są niepełnoletnie i nie wiedzą, jak zareagować. Nie mówią też o tym swoim rodzicom. Każdy z nas może zostać takim rycerzem, pomagając innym ludziom. Nie dla hejtu, tak dla pomocy.
Rycerskość w sieci to na przykład pomoc potrzebującym chorym poprzez zbiórki charytatywne w sieci. Możemy również stawać w obronie tych, którzy zostali dotknięci hejtem, bo rycerskość to pomoc, odwaga, miłość i honor.
Rycerskość to pozytywna postawa w obronie innych. Odwet wobec hejtu, jaki słyszymy i widzimy w swoim otoczeniu. To odwaga, aby nie bać się wypowiadać własnego zdania i bronić słowa osoby słabszej i mniej zdecydowanej w wypowiedziach. Kiedyś rycerz to nic innego jak człowiek w zbroi. Teraz rycerz w sieci to ten, który nie atakuje słowami, lecz potrafi wysłuchać, doradzić i udzielić pomocy. To dobry przyjaciel.
Moim zdaniem odpowiednikiem rycerza w dzisiejszych czasach jest osoba pełniąca rolę wolontariusza, ponieważ rycerskość kojarzy mi się z bezinteresowną pomocą.
Współczesny rycerz nie musi walczyć mieczem. Jego polem bitwy jest walka z własnymi słabościami, a jego zbroja to postawa pełna szlachetności. Każdy jest rycerzem, tocząc bój o godność i hart ducha. Codzienność to pole zmagań, każdy może odnosić pra- prawdziwe zwycięstwa, odnajdując radość życia i godność rycerskiej służby, pomagając innym.
Współczesny rycerz, tak jak i jego średniowieczny odpowiednik, musi charakteryzować się odwagą. Powinien wspierać słabszych i im pomagać. Dla mnie współczesnymi rycerzami są obecnie lekarze, pielęgniarki, sanitariusze i analitycy medyczni, walczący z panującą na świecie pandemią koronawirusa.
Lekarze są rycerzami, stawiają czoło zarazie, pomagają ludziom walczyć z chorobą.
Na ulicy dzień dobry, w sieci nienawidzę. Wśród ludzi z imienia hejt skryjesz pod nickiem.
Moim zdaniem w sytuacji, w której aktualnie się znajdujemy, czyli w czasie pandemii koronawirusa, cechy prawdziwego rycerza, odwaga, waleczność, można przypisać lekarzom, pielęgniarkom, pielęgniarzom oraz ratownikom medycznym, którzy zamiast żelaznej zbroi ubierają maseczki oraz przyłbice i walczą na pierwszym froncie z zarazą.
Dla mnie rycerskość współczesna. Rycerskość to cecha stylu bycia opartego na kroczeniu trudniejszą ścieżką i dokonywaniu mądrych i odważnych wyborów. Jak być rycerzem współcześnie? Być odważnym, chronić słabszych, nie bać się wyzwań, dotrzymywać słowa, nie migać się od obowiązków, być szczerym i szlachetnym, trwale dążyć do celu, być obowiązkowym, pomagać innym, nie spóźniać się, krzyczeć na meczu i kibicować tak, aby nikogo nie urazić, grać fair play, pomagać, szanować kobiety i osoby starsze, sprzątać po sobie, dbać o swoje imię.